Oknem zima i śnieg biały pada. Dziadek siada przy kominku, bajki opowiada. Dziadek siada przy kominku, bajki opowiada. Tarararara, bajki opowiada. O królewnie Śnieżce i o kocie w butach, który mieszkał dawno temu gdzieś na Bergamutach, który mieszkał dawno temu gdzieś na Bergamutach. Ta, ta, ra, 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 gdzieś na Bergamutach. Ta, ra, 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 gdzieś na Bergamutach. O dzielnym siewczyku, Jasiu i Małgosi opowiada dziadek bajki, kiedy wnuczka prosi. Opowiada dziadek bajki, kiedy wnuczka prosi. <laughs> Kiedy wnuczka prosi. Tararara, kiedy wnuczka prosi.
Już koniec. Tak. Brawo!